Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu. Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Tu jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! To śmie mi przeszkadzać! Den, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku. Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz? Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki.
Okay.
Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf. A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę.
Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Den! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim, uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram. A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe. To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den! Co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj.
Really?
Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko. O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mia! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka. Zdejmij go! Den, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu.
W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam, to czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mija, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jak o złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd!
Dzień dobry, co mogę dla pana zrobić? Kim jest ta ślicznotka? Och, co za wspaniały dzień, jestem taka piękna. I wolna. Cześć, chłopcy. Wiesz co, nic mnie już nie boli. Jestem młody i energiczny, zwłaszcza jeśli to będzie moja sąsiadka z sali. Chłopcy, uspokójcie się, przyszłam tu do przyjaciela. Czy ktoś może mi podpowiedzieć, gdzie leży? Ojej, chyba ktoś zasłabł, pomóżcie mu. Dobrze, sama znajdę salę. Cześć, Dan. Chcesz? Coś ci pokażę. Co ty na to? Tak, tak, to twoje ulubione chomiki schowane w tych kulach. Mam nadzieję, że pomogą ci szybko wyzdrowieć. Co? Chyba żartujesz. Wracam do gierki na telefonie. Co za piękny dzień. Stop! A dokąd z tym zwierzęciem? To jest szpital. Nie wolno wnosić zwierząt, więc musisz oddać królika. Świetnie. Będzie tu na ciebie czekał. A ty z jakim problemem? Co? Nie można wnosić zwierząt? Co mam robić ze Stevie? Moim wiernym psem. Może moja ręka nie boli tak bardzo? Oj, jednak boli. W porządku, coś wymyślimy. O, mam już pomysł. Mogę udawać, że jestem niewidomy. Wtedy mój kochany pies Stevie zostanie wpuszczony jako pies przewodnik. Muszę to przetestować. Dzień dobry, ja nic nie widzę. Kim pan jest? Atakujesz niewidomego? A, pan jest niewidomy. Proszę przechodzić. To było niezręczne. Ups, piłka mi wypadła. Stój, Stevie! Nie! Niegrzeczny pies! Dosyć tego, Stevie! Dorwę cię! Idę po ciebie, kolego! Miesiąc bez słodkich kości! Potrzymaj to! I tak cię złapię! No już, już stój! Przyhamuj, kolego! Widzę, że cudem odzyskałeś wzrok! Wynocha ze szpitala razem ze swoim psem!
Trzeba tu troszkę posprzątać. Dzień dobry, pani z dzieckiem? Jak słodko, akurat mam tu grzechotkę dla maleństwa. Pokaż mi je. Proszę poczekać, dziecko śpi. Już za późno. Tak, mam tam pieska. Przepraszam, muszę zrobić badania, a sama się boję. Naprawdę nie mogę wejść z moją księżniczką. Rozumiem. Nie zobaczysz nas więcej. Przynajmniej mogę zatrzymać zabawkę. Dokąd to? Chwileczkę. Czy to świnka morska? Stać! Proszę mi ją oddać, bo nie wpuszczamy tu zwierząt. Przykro mi, ale to nie ja ustalam zasady. Wróci do ciebie po badaniach. Jak to nie wolno ze zwierzętami? Muszę natychmiast coś wymyślić. Nie obejdę się bez moich słodkich karaluchów. Ten facet dostał niezły łomot. I podsunął mi świetny pomysł. Mogę owinąć głowę i słoik z karaluchami bandażem. Wtedy pielęgniarz mnie wpuści, bo mam wielkiego guza. Oj, jak boli, jak boli. Dzień dobry, co się stało? O rany, jaki wielki guz. Widziałem takie tylko w bajkach. Wejdź proszę. Ojej, co za ból głowy. Cześć, babciu. Myślisz, że to guz? Nie, to moje ukochane karaluszki. Moje pupilki. Są takie słodkie, że nie mogłam się z nimi rozstać. Pomogą mi się wyleczyć. Babciu, dokąd idziesz? One są nieszkodliwe. Dzień dobry. Przyszedłem na zmianę opatrunku i przyprowadziłem psa. Nie wolno ze zwierzętami? Okropność. Gdybym wiedział, nigdy nie przyszedłbym do waszego szpitala. To oburzające. Co? Nie można ze zwierzętami? Ale co z moimi rybkami? Trzeba coś wymyślić. Już wiem, mam świetny pomysł. Przeleję rybki z akwarium do kroplówki. W ten sposób bez problemu ominę stanowisko pielęgniarza. Zrobię tak, żeby wyglądało, że mam kroplówkę. Świetnie. Muszę przetestować moją metodę. Lecimy. Dzień dobry. Tak mi słabo. Ojej, przechodź. Musisz szybko dostać się na oddział. Dzień dobry, dziadku. Jestem twoją nową sąsiadką. I udało mi się przemycić moje rybki. Przeleję was zaraz w bardziej znajome miejsce. Oj, ten kaszel naprawdę daje mi się we znaki. Muszę się napić wody. Coś z nią nie tak. O mamusiu, czy ja wypiłem rybki? To okropne. To twoje? Ale tu nie wolno wprowadzać zwierząt. To za ohyda.
O mój Boże, co to jest? Kogo przyprowadziłaś do szpitala? Zdecydowanie coś ci się pomieszało. To nie klinika weterynaryjna. Jest po drugiej stronie ulicy. Muszę coś wymyślić, bo inaczej nie uda mi się przenieść mojego szczurka. Mam pomysł. Sprytny jesteś, co? To może zakradniesz się przez kanały wentylacyjne do mojej sali. Dzień dobry, nie mam żadnych zwierząt. Naprawdę. A pod czapką? Co ty wyprawiasz? A co masz w torebce?
Bingo!
Ser? Po co ci on? Jest w nim dziura. Dziwne. Jesz tyle sera?
Okay.
No w porządku, żadnych zwierząt możesz przejść. Cześć, jestem twoją nową koleżanką z sali. Bądź troszkę ciszej, muszę spotkać się z przyjacielem. Halo, już jestem, czeka na ciebie serek. Jesteś taki mądry, znalazłeś drogę do mojej sali. Zjedz sobie serek w nagrodę. O, zaraz koniec zmiany. Stać, nie wolno wchodzić ze zwierzętami, a te chomiki są zwierzętami domowymi. Oddaj je, idź na opatrunek. Co? Nie wejdę ze ślimakami? Co za koszmar! Będę musiała coś wymyślić. Moja Lizzie musi ze mną przejść. O, myślę, że miejscowy kucharz powinien mi pomóc, a raczej jego wózek z garnkami. Muszę tylko zwędzić strój roboczy i wózek z jedzeniem. Ukryję tu ślimaka, przykryję wszystko owsianką i gotowe. Idziemy. O, znowu ty! Co mamy dziś dobrego? Co to jest? Fu, owsianka! Obrzydliwość! Zjem lepiej trochę słodyczy. Udało się! Dlaczego nie jemy owsianki? Dam ci zaraz coś pysznego, żebyś szybko wyzdrowiała. To najlepsze lekarstwo, bellissimo! A oto i mój ślimak. Tak tęskniłam. Uff, ale gorąco. Stop! Nie wolno. Z żółwiami też nie. Twój żółw na ciebie tu poczeka. Przechodź. Szybko, szybko. Co? Nie wolno wprowadzać zwierząt, ale mój Pascal nie może się beze mnie obejść. Jesteśmy nierozłączni, muszę coś wymyślić. No tak, mogę go schować pod czapką. Pascal, siedź spokojnie na mojej głowie. Okej, zakryłam cię czapką, owinę szalikiem. Świetnie, teraz możemy spróbować go przemycić. Będziemy udawać, że mam grypę. Brrr, jak mi zimno! Mam gorączkę 39,9. Witam, panie pielęgniarzu. Potrzebuję pomocy lekarza natychmiast. Nie mam zwierząt, tylko przeziębienie.
No to przechodź, naprawdę nikogo z tobą nie ma. Chociaż kilku różnych próbowało tu dzisiaj się zakraść. Ej, stać! Masz kameleona na głowie! Wynocha! Dlaczego ciągle przynoszą je na mojej zmianie? Może jeszcze słonia przyniesiecie?
Dziewczynka skończyła rysować. Co chcesz zjeść? Ona chce pankejki. Zrobicie? Wszyscy gotowi? Widzę, widzę, nawet babcia. Oj, babciu, czy wszystko w porządku? Nic nie złamałaś? Dobrze, moje ciasto jest już gotowe. Tak czułam, że będę robić moje popisowe pankejki. Zaraz napieczemy stosik. I nakarmimy moją ulubioną wnuczkę. Co za zapach. Voila! Gotowe. Teraz dodamy coś słodkiego, aby dziecku na pewno się spodobało. Mój ulubiony syrop klonowy. Dam go więcej. I masełko. A ja zrobię tęczowe pankejki. Mam tu ciasto we wszystkich kolorach tęczy. Oj, niebieski coś się nie leje. Gdzie ty jesteś? Hop, hop. Hop. Ojej, jestem cała w cieście. Wszystko w porządku, nie martwcie się, zaraz to wytrę. Mogę kontynuować pieczenie. Dobra, oto pierwszy placuszek, idealny. Co to za tęcza bez jednorożca? Zgadza się, nijaka. Skończyłam piec. Babciu, co myślisz? Pięknie. Kurczę, nie mogę znaleźć mojego czarnego barwnika. Nie ma go tutaj. Rączka. O, już tu jesteś. I przyniosłeś mój barwnik. Dzięki. Świetnie, dajemy kilka kropel. I gotowe. Teraz nabieram ciasto do strzykawki. Dzięki temu rysowanie jest łatwiejsze. I zrobię przerażającą pajęczynę z pająkami. Cudownie. Jakie słodziaki. Dekorujemy talerz świeżą krwią, to znaczy syropem truskawkowym. Układamy pajęczyny i moje urocze pająki. Myślę, że to arcydzieło. Wow, Wednesday! To wyszło naprawdę upiornie, to znaczy oryginalnie. Wszyscy gotowi? Kochanie, pospiesz się i spróbuj, póki jest gorące. Okej, co my tu mamy? Jakie wszystko jest piękne. Oj, czy to są prawdziwe pająki? O matko! Nie, to pankejki. Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć. Może smakują lepiej niż wyglądają. Pająki są słodkie i niestraszne, kiedy są jadalne. Pyszka. Co będzie dalej? O, cały stosik pancake'ów z syropem. Rewelka. Trzeba jak najszybciej ich spróbować. Smaczne, słodkie. Niam, niam. Co będzie następne? Wow, to pancake z jednorożcem. I tęczą. Wiu, wiu, wiu. Leć, mój jednorożcu, prosto do mojej buzi. To jakaś magia.
All right, all right, all right. Zwycięstwo należy do jednorożca. Gratulacje! Enid, gratulujemy. Chcę frytki. Zrobicie mi? Jestem taka głodna. Nie musisz się martwić, w kuchni pracują profesjonaliści z doświadczeniem, prawda, babciu? Tak, dokładnie tak. Co się dzieje? Skąd się biorą te obierki? Enid, słońce, możesz być ostrożniejsza. Jestem cała w resztkach ziemniaków. Enid, no nie mogę się na ciebie gniewać, jesteś taka słodka. Pomóc ci? No to daj. Zaraz to zdejmiemy. Zostało tylko troszkę. Proszę. Dzięki, babciu. Teraz pokroję je specjalnym nożem. Zobacz, jakie ładne ziemniaki. Karbowane. <laughs> Wpadłam na szalony pomysł. Chcę zrobić kolorowe frytki. Fajnie, prawda? Będę miała fajne tęczowe frytki. Moja siostra na pewno nigdy wcześniej takich nie widziała. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć je na patelni. Mam patelnię, olej i kuchenkę. Łączymy je i mamy frytkownicę. Ale ekstra. Tak sprawnie mi to idzie, że myślę o zostaniu szefową kuchni. Pasowałaby mi czapka kucharska, na przykład tęczowa. Moje frytki są gotowe. Enid, jesteś taka zdolna. To wyszło naprawdę dobrze. Ja też już smażę ziemniaki. Mam zwykłe frytki, niebarwione, ale też bardzo smaczne. Chrupiące, trudno się powstrzymać. Polejemy je odrobiną keczupu. Pyszne. Moje frytki też są gotowe. Można je przełożyć na talerz. Teraz je pokolorujemy. Ups, trochę się pobrudziłam. Czarny zdecydowanie mi pasuje, ale nie jestem jeszcze gotowa na nowy styl. Chciałam pomalować na czarno ziemniaki, a nie siebie. Mam prawdziwe frytki z piekła rodem. Teraz pozostało już tylko wykończenie. Voila! Chyba nie myśleliście, że to będą tylko czarne frytki. To pająk Klaus. Kochanie, ziemniaki są gotowe. Spróbuj. Wow! Ale fajne ziemniaczki! Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć, ale już się nie boję. To pajączek z ziemniaków. Jest super pyszny. Nie mogę się zatrzymać. A co my tu mamy? To zwykłe frytki z keczupem, ale też są dobre. I to bardzo, bardzo dobre. Niesamowicie dobre.
A to od razu przyciąga uwagę. To tęczowe frytki. Zawsze o takich marzyłam. Nawet moje zęby zmieniły kolor. Najadłam się. Tęczowe frytki wygrywają. Wow, Enid, znowu wygrałaś. Gratulacje, brawo. Dziewczynka już kończy swój rysunek. Co tym razem? Chcę burgera. Super, wszyscy gotowi? Oczywiście, że gotowi. Zrobię najlepszego burgera w życiu mojej wnuczki. Podpiekę bułki. Dodam słodkiego pomidora, pokroję go oczywiście w krążki. I mielone mięso. To bardzo ważne, aby zrobić kotleciki z dobrego mięsa. W porządku. I można zacząć składać. Bułka, zielona świeża sałata, na niej soczysty kotlet, ser, pomidor i przykrywamy to wszystko drugą bułką. Hurra, wszystko gotowe. Oj, daj spokój, Enid, to zwykły burger, nie ekscytuj się tak. Ja też mam pomysł. Te bułeczki wyglądają tak sobie. Zrobię coś smaczniejszego. Pączek. Dodam trochę słodkiego syropu truskawkowego na wierzchu. W moim burgerze najważniejsze będą słodkości. Moja siostra uwielbia wszystko, co kwaśne, słodkie i pyszniutkie. Więc zrobię coś takiego. Słodycze są najważniejsze. Okej, zostało tylko dodać pianki. Pyszne. Takie apetyczne i słodkie. Żebym tylko sama nie zjadła tej cukrowej bomby. No i kończymy. Mamy to. Okej, moje czarne bułeczki też są gotowe. Teraz położę na nie ser, kotleta z czerwonego mięsa. Więcej sera. No i więcej krwi. Oj, nie, to znaczy keczupu. Tak, tak, keczupu. Dobrze, możemy przykrywać. I nie zapominamy o dodatkach. Chips będzie służyć jako język dla mojego burgerowego potwora. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Nie musicie się go bać, on was nie zje, nie ma nawet buzi. Chcesz zabrać moje żelkowe oczy? Tak bardzo ich chciałam. Dzięki, Rączka. Załatwiłeś mi żelkowe oczy. Tobie też pasują, ale mój burger potrzebuje ich teraz bardziej. Zrobiłam strasznie słodkiego burgera. Jesteśmy gotowe do degustacji. Burgery wyglądają niesamowicie. Od którego zacząć? Zacznę od tego dziwaka. Jest przezabawny. I bardzo smaczny.
Co następne? No właśnie, ten burger wygląda dokładnie tak, jak go narysowałam. Powinien być dobry. Spróbujmy. Fuj! Okropna cebula! Nie będę tego jadła. Babciu, ja przecież nie lubię cebuli. Dobrze, został ostatni i najbardziej kolorowy. Chciałam z kotletem, ale pianki też są dobre. Słodkie i pyszne. Nie mogę wybrać, więc zdecyduję wyliczanka. Zwycięzcą jest ten przerażająco dobry burger. Ma też żelkowe oczy. Tak, to na pewno zwycięzca. Wednesday, gratulacje. Czy to cię cieszy? Wow, no dalej, Wednesday, uśmiechnij się szeroko. Szkoda, masz na pewno piękny uśmiech. Chcę kakao, zrobicie? Wszyscy są gotowi? Super, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie pyszne i dziewczynce będzie smakowało. Kto zacznie? Zaraz wymieszam w garnku kakao i mleko. Powinno wyjść super pyszne kakałko. Dodamy troszkę czekolady. Napój czekoladowy. Moje kakao może być tylko w kubku z moją twarzą. Od razu lepiej. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest numerem 1. Babciu, naprawdę jesteś najlepsza, ale ja będę miała również dobre kakao. Znalazłam naprawdę pyszne czekoladki, wrzucę je do garnka i oczywiście dodam troszkę cukru. Szczyptę.
Okay.
Ups, sam się wysypał. A teraz otworzę mleko. Ojej, rozlało się. Ale zostało jeszcze troszkę dla kakao.
Okay.
Dobrze, nie mogę zostawić go w białym kolorze. Muszę dodać troszkę niebieskiego, jak niebo. Spójrzcie, jak pięknie. Żółty krem będzie idealnie pasować. Ozdobimy nim szklankę. Dodamy kolorową posypkę. I wlejemy nasze błękitne kakao. Fajnie? Myślę, że jest super. Sis będzie zachwycona. Jeszcze więcej słodyczy i dekoracji. Co o tym sądzicie? Wspaniale. Skończyłam. Rączka, widziałeś ten kolorystyczny koszmarek? Z kim ja tu pracuję? Myślę, że wiesz, jakie ja zrobię kakao. Do mojej ulubionej szklanki wleję ciemne jak ropa kakao. Dodam paskudne ozdoby i robaczki. Ale żelkowe. Nie będę wszystkich straszyć. Gotowe.
Skoro wszyscy są gotowi, próbujmy. Kochanie, już czas. Tak, super, jestem gotowa. Wygląda bardzo apetycznie. To kakao jest takie kolorowe. Na pewno zrobiła je Enid. Pyszne. Mmm. A to kakao zrobiła moja ulubiona babcia. Kakao babci jest zawsze pyszne. Oj, a to znowu Wednesday i jej ulubione czaszki. Spróbujmy. Żelki z kakao są pyszniutkie.
Okay.
Ale muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram to! Enid znowu